No, jak ktoś nie ma czapki i tak dalej, ubrać się dobrze, Niko.
Ja mam czapkę.
Kto tu jest w czapce? Pokaż się. Gdzie ty idziesz?
Ja na, na basen.
Masz kąpielówki?
No.
A co, już na sobie?
Ja też mam już na sobie. Też mam na sobie. Co masz na sobie? Bo mi się nie, bo mi się nie chciało przebierać na basen.
No co wy? No to weź ty się tym nie chwal, bo ja...
Ale co ty masz na sobie? No już.
No masz kąpielówki na sobie.
Przyznawaj się!
Ja, chłopaku.
Pokój! Ej, pan nas nagrywa!
No nagrywam, czy jesteście dobrze ubrani.
Cześć! Pokój! Cześć! Ludzie, pamiętajcie!
Gdzie ty masz czapkę?
My jesteśmy niegrzeczni!
Kto jest niegrzeczny?
On! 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 On i my!
Tu jest czapka, Stasiu, jest, dobra. Tu jest wszystko. Tu jest. Szymon. Jak tam, Szymon, błędy przeanalizowane po dzisiejszym sparingu? Przeanalizowane.
Jeden.
I jakie wnioski?
Czy nie?
No jak to fajne, jakie wnioski? Co trzeba robić w tej bramce?
Że muszę... Yy, nie, muszę...
Stać na linii, czy...
Yy, jak już wychodzę, to do końca. No. Czy nie?
Czepek? Nie, nie trzeba.
Ale nie, bo, bo to jest w ogóle takie... Ale jak już wyjdziesz, to już... Ale to jest w ogóle dziwne.
Jak już idziesz, to już wiesz.
To musisz...
Krzysiu. Ej, mistrzu, ty tak idziesz, jak idziesz?
No, ja tak
No nie tak idziesz, tylko ubieraj się.
Mogę daj mi przebieranka. Dajcie mi Invisimale!
O, tu są zawodnicy ubrani. Diego, nie?
Invisimale. Dla pierwszolatek.
Diego.
Cześć! Nyga, nyga, nyga. Nyga, nyga, nyga. Nyga, nyga. Będziemy sławni! No kurde! Nyga, nyga. Nie, ej! Ej, będziemy sławni!